Proszę Państwa, krótko wprowadzająco. Status, stan, stan rozwoju rynku lądowego na chwilę obecną chciałbym zilustrować, zilustrować zainstalowaną mocą. Jak do tej pory mamy jedenaście, niecałe jedenaście gigawatów mocy zainstalowanej na koniec marca. Jest to rezultat średnio imponujący, dlatego że od, tu słabo to widać niestety, ale od szesnastego roku, wiecie Państwo, mamy stagnację wywołaną wejściem w życie zasady dziesięć H. System aukcyjny dopiero dwa lata po, od początku jego funkcjonowania, czyli w osiemnastym roku zaproponował pierwszy koszyk aukcyjny dla, dla wiatru i fotowoltaiki. Nie wiadomo, dlaczego to jest w jednym koszyku, ale jest tak od zawsze w, w koszyku powyżej i poniżej jednego megawata. Wtedy dopiero pojawiły się pierwsze akcje, aukcje dla, dla tej technologii, i, ale cały czas dla projektów w gruncie rzeczy zdewelopowanych przed wejściem w życie zasady dziesięć H, a więc też projektów opartych na nie najnowszych technologiach. Ta zasada została, jak Państwo wiedzą, w zeszłym, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zastąpiona, uchylona, zliberalizowana i zastąpiona dzisiejszą normą siedmiusetmetrową. Dalsza liberalizacja w toku. Dużo rozmów na ten temat, co, co, jakie, jakie są dalsze losy tej liberalizacji. No i oczywiście jesteśmy teraz w perspektywie, jesteśmy w luce inwestycyjnej cały czas, dlatego tych, tych, te wzrosty są już widoczne, ale tak naprawdę oczekiwane dopiero za rok, dwa, dlatego że średni czas developmentu farmy lądowej przekracza sześć lat. Przewidywania rządowe w K P I K to szesnaście gigawatów na koniec dekady, P S E W szacuje, szacuje osiemnaście i oby tak było. <clears throat> Dzisiaj mamy jedenaście, szkoda, że tylko jedenaście i szkoda, że w nie najnowszej technologii. Krótki rzut oka na dystrybucję projektów inwestycyjnych według regionów. Ona się oczywiście pokrywa z wietrznością, aczkolwiek liderem jest województwo, w którym jesteśmy dzisiaj, mimo że wietrzność dobra jest, czy bardzo dobra jest na całym pasie wybrzeża Morza, Morza Bałtyckiego, jak również w północno-wschodniej Polsce. Polska centralna też jest, prezentuje bardzo dobre warunki rozwojowe i wraz ze wzrojem, z rozwojem technologii, sprawności technologii przy zastosowaniu najnowszych turbin możemy uzyskiwać bardzo dobre rezultaty inwestycyjne również z projektów realizowanych w Polsce centralnej. W raporcie mamy mnóstwo rzeczy, mnóstwo aspektów sektora jednego i drugiego, także morskiego omówionych. Nie o tym o wszystkim nie jestem w stanie powiedzieć. Chciałem zaproponować Państwu rzut oka w jeden aspekt, który jest dość ciekawy naszym zdaniem, mianowicie w koszt kapitału. <clears throat> Koszt kapitału. Projekty inwestycyjne są realizowane w dominujący sposób wobec, w formule Project Finance. Project Finance bez regresu do, do inwestora, czyli większość finansowania, większość projektów jest realizowanych poprzez zabezpieczenie finansowania na aktywach, na udziałach spółki celowej.
Te finansowanie w Polsce przebiega według naszych badań w taki sposób, że można uzyskać finansowanie do, do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent capexu oraz kosztów developmentu jako standard. I to daleko, dalece odbiega już dzisiaj od tego, co jest możliwe w Europie Zachodniej, gdzie to jest co najmniej dziesięć punktów procentowych więcej, czyli siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. W Stanach Zjednoczonych jest akurat inaczej, zresztą niższe jest zaangażowanie długu ze względu na to, że są specjalne preferencje podatkowe dla, dla equity, a nie dlatego, że rynek jest mniej, mniej elastyczny. U nas jest to kwestia elastyczności rynku i wiąże się z elementami, o których powiem za chwilę. Normalnie finansowanie w Project Finance obejmuje również interimowe finansowanie V A T u, czy też specjalnej rezerwy na obsługę długu. Mamy projekty, które są w Polsce testowane pod względem produktywności dość konserwatywnie, według na przykład wskaźników prawdopodobieństwa P dziewięćdziesiąt. Marże stosowane przez banki są wysokie przy finansowaniu w złotym polskim na WIBORze marże sięgają trzech procent. Stosowane są też standardowo interest rate swaps dla zabezpieczenia ekspozycji na, na, na stopy procentowe. No i kluczową kwestią jest, trochę zasłoniętą na tym slajdzie, jest strukturyzacja przychodów, zabezpieczenie strumienia przychodów pod finansowanie. I tutaj się stosuje albo aukcje, kontrakty C F D, albo kontrakty prywatne C P P A. Najczęściej kombinacje jednego i drugiego ze względu na to, że mało hojny system aukcyjny w Polsce i też taki, który w ostatnich latach nie generuje dużych budżetów aukcyjnych dla tego, dla tej technologii, powoduje, że ten instrument ma mniejsze znaczenie, jest trochę wypierany przez kontrakty innego typu, czy i przez inne formy finansowania, bo na przykład dług podporządkowany ostatnio też jest coraz bardziej popularny, na przykład P F R stosuje tego typu propozycje. Tam jest jeszcze wymieniona jedna rzecz, o której może potem w panelu trochę powiem, to jest pomoc publiczna. Ona do tej pory nie była stosowana często w stosunku do bezpośrednich inwestycji w aktywa generujące energię elektryczną, ale będzie w przyszłości i to też będzie istotny element tego komponentu, tego całego kompleksu finansowego. To, co się zupełnie schowało tutaj, a jest kluczowe, ale za to widać na drugim slajdzie, to jest to, że średnio ważony koszt kapitału w Polsce jest znacznie wyższy niż w Europie i on wynosi między siedem przecinek osiem a dziewięć przecinek sześć procent, podczas gdy w Europie jest to między cztery a siedem. I na tym slajdzie kolejnym to powinno być lepiej widać. Tylko... O, właśnie. Ta mapa pokazuje średnio ważony koszt kapitału w Europie. On jest w Europie Zachodniej grubo poniżej naszego poziomu siedem osiem do dziewięć sześć. W Wielkiej Brytanii jest trochę wyższy. Jakie czynniki wpływają na to, że on jest pompowany do góry? No to są oczywiście stopy procentowe tam, gdzie to finansowanie jest w naszej walucie. Stopy procentowe są nadmiernie wysokie w strefie złotego.
Dzięki temu, czy przez to również obligacje skarbowe są intratną lokatą kapitału, także dla banków, co się przekłada na relatywnie niską akcję kredytową polskich banków. Mamy oczywiście inne elementy, takie jak ryzyka regulacyjne czy operacyjne, dotyczące czy specyficzne dla polskiego rynku, pomijając ustawę odległościową i zmienności w zakresie, czy zmienność prawa, czy niepewność prawa w zakresie tego czynnika. Są też inne tematy dotyczące na przykład ryzyka profilu, który również w Polsce jest szczególnie, szczególnie wysokie, czy szczególnie mocno przerzucone na barki inwestora. Te same kontrakty C F D w innych krajach Europy Zachodniej w dużo większym stopniu pozwalają podzielić się ryzykiem inwestorowi z regulatorem. U nas ono jest w dużym stopniu przepchnięte poprzez na przykład sposób rozliczania saldo ujemnego na, na inwestora. Redysponowanie to też to są obszary, które, które rzutują w istotny sposób na percepcję ryzyka regulacyjnego. No i mamy oczywiście potem jeszcze ten element czy obszar związany właśnie z zabezpieczeniem strumienia przychodów, który w Polsce jest troszeczkę trudniejszy ze względu na niedostateczne wsparcie aukcyjne czy niskie wsparcie aukcyjne i inne czynniki, między innymi ten, który dotyczy zaburzeń na rynku zielonych certyfikatów i które mimo że dzisiaj już nie są przeznaczone do wspierania nowych inwestycji, także rzutują na to, w jaki sposób percypowane jest ryzyko inwestycyjne w tym sektorze i jak percypują to ryzyko również banki. Tu mam trochę na ten temat, ale nie mamy na to czasu w tej prezentacji wprowadzającej. Może do tego wrócimy w trakcie, w trakcie panelu. Także ja dziękuję za uwagę. To jest nasz raport. Tak jak powiedziałem, pobrać go można przy pomocy Q R kodu najprościej albo na naszej stronie. Dziękuję Państwu za uwagę.